Siemanko ludzie, z tej strony GryFciu, witam was w kolejnym odcinku z GTA Online. Znowu zaczynamy sobie... O kurde, tylko Kogeta Klasika mogę wziąć. Ale jaja. To ci ciekawostka. Okej, to weźmiemy sobie w takim razie jakiś taki gorący róż, myślę, że będzie idealny. Jakiś zakład tak na 200 może na siebie postawię, no i możemy grać w takim razie. Tutaj nic ciekawego. 5 przegranych tylko ma, więc za dużo nie gra. 24. O kurwa, ten ma 320 na 399, to trzeba uważać, słuchajcie, bo będzie robił robotę. Będzie robił robotę ewidentnie. Nie no, wszyscy mają chyba taki sam ten klakson, więc jest szansa na to, że wszyscy mają standardowe. Chyba tak, chyba wszyscy mają na standardzie, ale ten Samuel tak wyskoczył do przodu, słuchajcie, że to jest aż niemożliwe. To jest aż ciekawe. Ło, fuck, jak ja tam przejechałem. Jaki skurwiel, no. Jak ja tego nienawidzę, słuchajcie, jak ja tego nienawidzę, jak ktoś nas wypcha tak chamsko na rogu. Bo ja rozumiem, jak jedziesz prosto i ktoś cię wypcha, to tam par 6, kurwa, ale jak jedziesz na rogu, nie? A ktoś cię wypcha, to to jest tak, kurwa, chamskie. Super. Aha! Pure Grey przeskoczył z lewej na prawą, przeskoczył, bo on był po lewej stronie i po prawej stronie, kurde, ten przeskoczył, super, po prostu super. Nie mam pytań. Super, zdobywa pierwsze miejsce, ale to nie kończy pierwsze miejsce, więc trzeba by było tak... Ja pierdolę. Naprawdę wpadłem w poślizg. No nie, no po prostu, no kurwa, no nie, słuchajcie. No kurwa dzięki, ziomek. Nie, dzięki, po prostu dzięki. Dobrze, że wszyscy się rozjechali, bo jakby mnie ktoś wyprzedził przez tego imbecyla, to bym się trochę zdenerwował. A szkoda, że nie mogę strzelać, to bym mu w łeb strzelił, chyba 4 okrążenia tam pisały, nie? No to będzie super, coś czuję, bardzo super. Także jedziemy jakoś tak boczkiem tutaj, spróbujemy coś tak wyszmechtać się. Jest szansa tutaj zrobić cokolwiek więcej, ale nie wiem, jak to się zakończy w sumie. Bo jak wiecie, tutaj jest różnie. Dobra, ładnie nam się tu udało wyjechać. I zobaczymy, może się nam uda go dogonić, może, ale to nie jest powiedziane, że nam się uda. No i tu jest taki wałek delikatny, bo trzeba się dobrze wbić. Jak się źle wbijemy, to jest po jabłkach.
Tutaj. Tu delikatnie hamujemy. Ale tak, żeby nie tracić za dużo prędkości, dokładnie. Tutaj pięknie. O kurczę. Rangę w ekipie wbiłem. Ho. Czyste okrążenie. Odblokowano w ekipie czaszkę. Więc super. Na pewno się przyda. Dobra, spróbujemy. Spróbujemy ich tam jeszcze capnąć. Jest taka szansa. Mała, bo mała, ale jest. Coraz bliżej ich jesteśmy, więc... Wow, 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 wow. Na takie rzeczy trzeba uważać, bo mogło to się zakończyć różnie, naprawdę. Ale już go widzimy. Jak go widzimy, to już jest plus i to wielki, słuchajcie. Naprawdę wielki plus. Byleby się tylko nie wbić w kogoś, kto będzie jechał z naprzeciwka, bo to by było trochę biedne. No, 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 jeszcze kawałeczek, kawałeczek, milimetry. 4 z 4. O, Jezus, to już ostatnie okrążenie jest. To teraz to już trzeba gonić. To już nie ma co, to już po prostu trzeba gonić, słuchajcie, za nim. Trzeba go próbować gryźć po kostkach. Gryźć, po prostu gryźć go potrzeba. Do widzenia. Na prostej to można, na prostej naprawdę można. Na zakręcie nie robię, bo to chamskie, ale na prostej owszem. Jeszcze ten gościu jest przed nami zaraz, ten pierwszy. Więc warto by było go ciachnąć tutaj. No ile, jak się musi gdzieś wyrąbać, no bo jak się nie wyrąbie, to jest po jabłkach. Naprawdę, to jest jedyna opcja, żeby on się gdzieś wpieprzył w coś. No i co? No i dupa, skończył na pierwszym i my kończymy na drugim. No ale drugie zawsze lepsze niż trzecie, więc nie ma tragedii w sumie. Zobaczymy, ile oni jeszcze tu będą jeździć. No na pewno 25 sekund. Ale czy się wszyscy wyrobią? No 6400 dostaliśmy za to. Tak? O, 6400. No to super. To super. Pieniążki są, pieniążki się zgadzają. Bardzo mi się to podoba. Zobaczymy, jak długo to tutaj potrwa. Mam nadzieję, że no niezbyt długo. Zmieńmy sobie kamerę na jakąś... Jezus, on czwarte okrążenie jedzie i on nie wie, że tam trzeba zwolnić? Oj, to nie, to jest słaby w takim razie. Naprawdę jest słaby. Jeżeli nie wyciąga wniosków ze swoich wcześniejszych błędów, to jest po prostu słabissimo i to totalne, słuchajcie. Naprawdę totalne. Ale zobaczymy, co tu będzie jeszcze ciekawego. 1000 expa znowu żeśmy dostali. Tak 10 gierek to jest level mniej więcej. Przy takim 1000 expa. Nawet fajna ta mapa. Najlepsze okrążenie ja wbiłem, co jest najciekawsze. 54,5 sekundy. Ale nie udało mi się być pierwszym. I to jest bieda. I to jest to okrążenie, które bezdotykowe prawdopodobnie przeleciałem. Chciałbym...
Chciałbym, no na pewno nie to. Wyprawka z doków, nie, no może weźmy tą trasę 68, to będzie ładniejsze. O i tak wyrywkę z doków będziemy grać. No trudno, trudno, słuchajcie, było miło. Ale lecimy do doków w takim razie. Spróbujemy jeszcze raz. Mam nadzieję, że tym razem wyjdzie normalnie. Jakiś jeden gościu uciekł w ogóle na swobodną rozgrywkę tam. Niech mu będzie. Nie chciałem wybierać żadnych pojazdów latających, bo... No bo nie umiem za bardzo latać, wniosek z tego. Prosty i taki tam. Gościu tutaj powyklinał, czy tam babka powyklinała na Dragona, wniosek z tego, jak on tam sorry pisał. Chociaż tak naprawdę nie wiadomo, o co chodzi. Bo jakbym rozumiał po rusku, to bym wam powiedział. No ale niestety. Ktoś do wody wpadł, tak by the way. Jest nas 5. Trochę mało. No nie, o nie, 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 nie. O nie, nie, na pewno nie. Na pewno, słuchajcie, nie. Gdzie rajd, kurwa? To jak będziemy się porozumiewać, ty imbecylu? Czy 17 level ma to, to nie wie, co to jest. No ja dobra, ja wychodzę z tego, wniosek z tego, bo to nie ma sensu. To naprawdę nie ma sensu, żebyśmy tam stali. O, nie widziałem tego logo GTA Online tutaj w lewym dolnym rogu. To jest jakaś nowość, słuchajcie, to jest na pewno jakaś nowość. Niedawno to musieli dodać, wniosek z tego. Jak wcześniej tego nie widziałem. Chyba że to jest tylko przy wychodzeniu z meczy. No ale to tak czy siak bym to już widział wcześniej. Zobaczymy, ile nam się tu będzie GTA Online wczytywało, bo z tym jest różnie, słuchajcie. Raz się wczytuje 5 minut, raz się wczytuje 50 minut. Jest po prostu super pięknie i przyjemnie. Nie wiem, od czego to w sumie zależy, ale chyba trzeba będzie pokombinować z tym natem, o którym tak tam miłosiernie piszą w tym GTA, jak tylko wchodzisz, że popraw swój komfort rozgrywki i tak dalej, i tak dalej. Trzeba będzie pokombinować z tym, zobaczyć, co tam można zrobić, jak to pozmieniać. I przede wszystkim ile nam to da, bo NAT w FIFA na przykład robił to tyle, że można było... Aha. Okej. Wrzuca nas do normalnego GTA, także słuchajcie, do za chwili. Okej, słuchajcie, jesteśmy w jakiejś tutaj grze. Wybierzmy sobie Banshee, myślę. Jako i tak, że mamy standardowe pojazdy, to ta Banshee będzie, myślę, najlepsza tutaj, bo on najbardziej umie nim kierować. Okej, gotowe. Mogę sobie jeszcze jakiś zakład zrobić na siebie. Chociaż i tak wiem, że mam małe szanse na wygraną, ale zrobimy sobie zakład na siebie.
No jak? No pokazało mi Banshee standardowe. A oni na niestandardowych samych jadą. To chociaż swoje Banshee bym wziął, miałbym szansę tutaj jakieś. Bo tak to nie mam ich wcale. A jeszcze jesteśmy na trybie pierwszoosobowym, to już w ogóle jest pięknie. No super, po prostu super. Zawsze wybierało to auto, które mam niestandardowe, a dzisiaj mi wybrało auto standardowe. No to jest po prostu piękne. Gdybym ja wiedział, że się da niestandardówkami, to bym naprawdę wziął te niestandardówki. No ale niestety nie było mnie w lobby, jak to wybierali, no i wyszło jak wyszło. Tu widać właśnie ten problem, że jak człowieka nie ma w lobby, to jest jak jest. Aha! Nie no, ogółem gdyby nie fakt, że spadłem, to byłoby pewnie spoko. No ja sobie poczekam chwilę. Byłoby pewnie spoko. No ale ja już wiem, jak to się będzie wszystko kończyć, słuchajcie. O Jezus, Los Santos Radio tutaj jeszcze jest. Zresztą piszę, znaczy się, w takim sensie mi chodzi. Bo to, że jest, to ja wiem. Nic nie widać z tej pierwszej osoby, jak się jedzie i to jest ten problem, słuchajcie. Bo człowiek jedzie na wyczucie tak naprawdę, a nie jedzie normalnie. Bo to nie jest, słuchajcie, real life, żeby zasuwać na pierwszej osobówce. O Jezus, wyprzedziłem kogoś po drodze, super, podoba mi się to bardzo. Znaczy tamtych już raczej nie mam szans dogonić, bo... No, tym bardziej nie mam szans już ich... No, to teraz już 100% nie mam szans nawet tego piątego dogonić. Po prostu super. Bo ogółem, no ciężko się jeździ na tej pierwszoosobówce, jak widzicie zresztą. I to bardzo ciężko, naprawdę, trzeba mieć dobre wyczucie tutaj wszystkiego. A ciężko mieć w grze wyczucie na przykład tego, jak duże jest auto. Naprawdę ciężko. Więc wygląda to jak wygląda. Człowiek jedzie tak naprawdę tylko i wyłącznie na jakieś takie no, delikatne wyczucie, które gdzieś tam się zakorzeniło. To znaczy, że wiesz, że masz tutaj gdzieś delikatnie zjechać w prawo, tu gdzieś delikatnie zjechać w lewo, coś takiego. Super, oni już skończyli, a ja jestem w pizdu daleko jeszcze. A zaraz mi pewnie timer wyskoczy, że mam 25 sekund, żeby dojechać. I będzie genialnie. No i właśnie o tym mówiłem, nie? Czuję się jak ten noob, który nie wie jak jeździć, słuchajcie, w tej grze. No ale niestety oni mieli dużo lepsze auta, to trzeba powiedzieć wprost. I oprócz tych dużo lepszych ja już nie mam szans dojechać do tej mety, ale mogę sobie po prostu pojechać wprost. Mieli dużo szybsze auta i w ogóle. Więc bez sensu ogółem, bez sensu. Dobra, raz, dwa, trzy i koniec meczu. Super. NU! Mam nadzieję, że dostanę za to jakiś hajs, bo JP to nie potrzebuję, to i tak jest do niczego w sumie. 878. To już wiem, że ten pierwszy ma z 10 koła.
Las Venturas Bookies. Przełącz nazwy graczy. Aha. Mogłem tak zrobić, okej. Zakłady minus 10 tysięcy gościu ma? To na kogo on postawił? Nie podobało mi się to. Na kogo on postawił w takim razie? Bo na pewno nie na ten, nie na siebie. A ja bym nie chciał nocowy, no niezły kanał będziecie grać. No dobra, no niech będzie ten niezły kanał. Niech wam będzie ten niezły kanał jeszcze. Zobaczymy, jak to tutaj się skończy. No i let's see. Aha, ten gościu gra w ogóle na padzie. Ma 149 level, gra na padzie. Ciekawostka. Ogółem miałem najniższy level z nich wszystkich, więc jeżeli dadzą na niestandardowe auto, to bez sensu. No, niestandardowe pojazdy włączone, więc będę cały czas ostatni. Bo przy takim levelu nie da się nie mieć dobrze podrasowanego auta. No sorry, ale coś jest nie halo. W kurwie się wezmę smarta. Niestandardowy gauntlet tutaj mamy. No dobra, no gauntleta miałem za darmo, więc sobie go wezmę, no. Obstawię na siebie całe 300. Aha, jeszcze jest z tym, no to super, po prostu super. Naboje sobie mogę kupić do specjalnego karabinku. Tak czy siak bym musiał. No dobra, gotowy do gry. Nawet nie biorę kamizelki, bo to nie ma sensu. Naprawdę to nie ma sensu. No super. Już widzę, czym wszyscy jeżdżą. Wszyscy mają to samo co my, nie? Nie. Oni mają jakieś inne trochę. No i jest super, po prostu jest super. Dość, że jesteśmy ostatni, będziemy cały czas ostatni, bo ja już to widzę, chyba że naprawdę tutaj coś się wydarzy. Ale jak tak będziemy jeździć, to my na 1 000 000% będziemy ostatni. To nawet nie ma co gadać w takim razie. Gościu tam zdobywa pierwsze miejsce, no i wcale się nie dziwię, że ma pierwsze. Jeszcze jakiś ziomek mi w plecy wjechał. O, dzięki. Dzięki, stary, pomogłeś mi. No i tak właśnie myślałem. I tak to mniej więcej z nimi będzie wyglądać, nie? Będą jechać, rzucać miny i to w sumie tyle. Bo mnie na miny nie stać, no niestety, przykro mi, przyjaciele. Ale mnie na miny nie stać. Więc nie będę przesadzał tutaj. Ha! Ktoś źle minę rzucił, wniosek z tego. Trzeba uważać na te miny, ale no niestety ja ich nie będę tutaj widział.
A, myślałem, że tu ktoś stoi, a to auto. Aj, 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 aj. Super. Po prostu super. Ciekawe, jak ja mam tu teraz wjechać. Dobra, weź, wiecie co, jednak odrodzenie. Tak na chama trochę zrobimy, ale no trudno. Będziemy tak powolutku. To nie ma sensu, słuchajcie, się śpieszyć nawet w tym... Na tym tutaj, na tym wyścigu. No bo jak widzicie, jesteśmy ostatni, no siłą rzeczy. Tutaj są miny, do widzenia. Tutaj są miny, do widzenia. Nie wiem, czy nie zbliżeniówki ludzie rzucają, więc wygląda to jak wygląda. Wezmę sobie speeda. Może się w życiu przydać. Jest szansa na zrobienie tutaj czegokolwiek. Ogółem jestem trzeci z czterech, co jest ciekawe, bo ten jeden jest tutaj cały czas. Wniosek z tego. Wniosek z tego, że tak, że ten gościu jeden jest tu cały czas. Aha, no nawet go nie wysadziłem, bo on się sam wysadził. Albo ktoś go wysadził. Więc ciekawostka. Wiedziałem, kurwa, wiedziałem! No ale tak czy siak to on nie ma co do gadania, bo i tak będzie ostatni i tak. Albo będzie NU, albo ostatni. Trzeba stąd wiać wniosek z tego, bo będzie strzelał to ostro. A jest szansa zrobić tutaj cokolwiek większego niż tylko... Kurwa, nie trafiłem nawet w to. O, dobra. Udało mi się szybę rozwalić, co jest bardzo ważne w tym momencie. Bo ja nic nie widziałem, jak robiłem tak. Zbliżeniówki, do widzenia. Oni myślą, że co, że ja ich nie widzę, czy co? Jeszcze jak to tak miga, to już w ogóle. Dobra, tamten ich sprząta wszystkich i to jest bardzo dobrze. Bardzo mi się to podoba. Że on ich tam sprząta. Mógłby ich jeszcze trochę posprzątać. No ale on będzie chyba tak tylko stał i się strzelał, słuchajcie. Dokładnie. Dokładnie. Będzie stał i się strzelał tylko. Czemu się nie da przekręcić? Ale bez sensu. Nie dało się przekręcić. No totalny bezsens, słuchajcie.
Do widzenia. Chyba go trochę przejechałem. Tak mi się wydaje przynajmniej. Dobra, trzeba stąd wiać w takim razie, bo on zaraz się tu zrespi i będzie na złoju. On ogółem sobie bazuką skubaniec strzelał, żeby było śmieszniej. No pierwsi na pewno nie skończymy. Nie skończymy też ostatni, więc w sumie nie ma takiej jakiejś wielkiej tragedii z tym. No ale nie skończymy też drudzy, co jest trochę słabe. A wolałbym drugi skończyć w tym przypadku. No ale niestety i tak dobrze, że kończymy, słuchajcie, trzeci. Bo tamten gościu jakby się uparł, to by nam nie dał skończyć tego jako trzecim, tylko po prostu by grał do samego końca i by był przypał i to dość ostry, bo nie mielibyśmy z nim szans. Z tego co ja widzę. No i koniec. Koniec. Zobaczymy, jak gościu tam długo będzie sobie stał jeszcze. Ma 30 sekund prawdopodobnie. Albo i mniej nawet już. O, albo już po prostu koniec. Kończysz trzeci i tyle. 5 minut trwała gra. Prawie 3 koła żeśmy zarobili, więc ładnie. 1500 expa też ładnie. Nie powiem, że nie. No ale niestety nie wygraliśmy. Także słuchajcie, dziękuję wam za oglądanie. No i co, jeżeli wam się podobało, to zostawcie jakiś komentarz. Zostawcie jakąś łapeczkę w górę. Zostawcie jakiegoś suba. To w sumie tyle, słuchajcie, jeżeli chodzi o to tutaj nasze granie. Dziękuję wam za oglądanie, no i zapraszam was do następnych odcinków. Na razie, no i cześć!
Podobał Ci się filmik i chciałbyś zobaczyć więcej? Subskrybuj!